Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry ARK Survival Evolved. Kontynuujemy naszą przygodę na mapie Extinction, na, now-, na najnowszym D L C do Arka. Będzie to kolejny fragment ze streamów. Streamy odbywają się zawsze na Twitchu, streamy odbywają się codziennie i żeby żadnego nie przegapić, wejdźcie na Twitcha, zostawcie tam followka, żeby dostawać powiadomienia. Dołączcie również do Discorda, tam zawsze przed streamem jest informacja o tym, że stream już się zaczyna i linki zarówno do Twitcha, jak i do Discorda znajdziecie w opisie. Pamiętajcie pod tym filmem zostawić łapkę w górę, skomentujcie, zostawcie po sobie po prostu jakąś aktywność, żeby ten film mógł dotrzeć do większej ilości widzów. Natomiast nowe osoby zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał, szczególnie jeżeli lubicie ARK Survival Evolved, bo odcinków z tej gry na kanale będzie dużo, dużo więcej, a już w tym momencie, jeżeli ktoś się nudzi, to ma do oglądania tutaj nawet ponad pięćset odcinków z tej gry. Będę starał się przedsta-, przedstawić wam wszystkie rzeczy, które są w grze, e, również z serwerów P V P. Mm, także zapraszam również do oglądania tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie wam się również podobał.
Ale...
Dawajcie tu szybko.
Ej, no ja tego nie widzę, ja jestem chyba ślepy. A dobra, widzę.
Podobno Ankilo warto było wziąć, bo z tego się kopie ten element.
Eee, to jest praktycznie w tym samym miejscu, co mieliśmy tą pierwszą kapsułę.
Szybuj, szybuj. Mi się nic nie stanie. Szybuj. Szybuj, imperatorze.
Oho.
O, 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 o. Muszę niżej zejść, niżej jeszcze.
Gdzie ty jesteś? A tu. Czekaj.
Patrzę, czy to widać z góry, ale jeszcze nie widzę.
To później ktoś musi na szybko polecieć po...
Ankilo nie zbiera?
Tak będzie łatwiej.
Podobno Ankilo ktoś tam inny pisze, że nie działa.
Kurde, tu dużo ich jest.
Nie mogę szybować chyba z tobą, bo mi się jakby ląduje.
Czekaj, czekaj, niżej, niżej, niżej.
Tak, będzie się lądował.
O, teraz próbuj, teraz sam niżej.
Uważaj, bo przy okazji to atakujemy.
O, ale tak nie przy ziemi, żebym też miał, wiesz.
Ja tak to ciężko widać te corrupted.
To sobie włącz lupę.
O, widzę, widzę już to.
Nie, to jest w tym samym miejscu, co wcześniej było.
Widzę.
Mhm.
No ta kapsuła.
Mhm.
Ta kapsuła, w tym samym miejscu, co ta pierwsza. Tamtymi broniliśmy.
Dobra, powoli. Otwórz mapę i powoli zleć w dół. Ty, tu jest jakiś Magnar, a to znasz chyba.
Czemu mam mapę otworzyć?
Nasz.
No, no bo nie by szybował wtedy. I zlecisz na spokojnie w dół.
Mówiłem, że biorę przepłata Magnara.
Co się z tego wydobywa? Ktoś może powiedzieć na czacie?
Dobra, rizzer, wrzucam ci do osoby. Masz, trzymaj. Masz już sobie.
Dzięki.
Co tam można kopać nim?
Mm.
Trzeba przeżyć pięć tych. Pięć fal trzeba przeżyć.
Ty, to ja tą jedną sowę zostawiam tutaj na górze. Jakbyś mógł, Krzaku, patrzeć na nią od czasu do czasu, ale on chyba nic jej nie grozi.
Kurde, krzaku, weź, weź tego niebieskooki, bo tu jest Rex. Weź go, przy mnie.
Ej, bo to uderzam. Muszę zostać w środku.
Spina jest, spina.
Dobra, Riz, dawaj, ja tu będę sam.
Bagowałem się. O.
X D. Dobra, nie będę marnował tej amunicji. Bronimy, no dobra, bronimy.
Ej, musicie to jakoś, wiecie, bo ja nie mogę wyjść.
sto jedenaście spino tu jest.
Lecę.
I to zbagowany jeszcze pod ziemią.
Patrz na tą sowę, jak coś na górze. Raptory jakieś mogą być.
Dobra, ja tu zostawię, niszczy.
Ej, co to się niszczy? To, to co to?
One ten element atakują, te wszystkie żyłki jakby.
A ja właśnie też, atak też atakuję.
Tak, i, i widzisz, to na tym polega, że im one więcej zniszczą, tym mniej będzie dla nas.
Giganoto naprzeciwko ciebie.
Giganoto?
Corrupted?
Nie, mam na myśli, że ten, kto leci to
A, dobra.
Ja to atakuję, kurde.
w tamtą stronę trzeba polecić, pójść, tam są.
Uważajcie, bo wy też atakujecie ten element.
Jak mam nie atakować? No, Giganoto siedzę.
No wiem, ale... Ale żebyś mógł uważać, jak możesz uważać.
Nie da się.
Chyba że ja mogę tą sowę złapać w kapsułę, bo mam cooldown. Dobra, jeszcze mam dwieście sekund.
Nie łap sowy, na razie one są tam bezpieczne. Tutaj jest yy, Karno.
O swój raptora, jak uwielbiam te hasła. O swój raptora, o swój, nie wiem, triceratopsa.
Ja muszę staminę budować.
Tak, wiem, że raptor byłby tutaj najlepszym dinozaurem, ale nie możemy go oswoić.
Niszczcie te przeżyła, ja będę środka bronił.
Ty tym lepiej wyjdź ze środka, bo ty najwięcej szkód nim.
Jak ja ci nad tym wyjdę.
Ja nie mam cooldowna, mogę złap, złap Pokebola.
Ale jak łapiesz, to nie ma cooldowna, tylko nie wyrzucaj jak złapiesz.
Ile zostało jeszcze tych lin?
Tu jest jakiś.
Dwa.
To u góry.
Tu jest jeden.
O, ja mam, ja mam. To chyba będzie wszystko.
A ile tu jest fal?
Chyba też pięć.
Pięć.
Jest napisane?
Tak, pięć.
Mhm.
A, no to dopiero pierwsza była. Jeden, jeden przeciwnik jeszcze jest.
Nie, to już druga, bo ja pierwszą praktycznie wybiłem.
A.
Gdzie on zniknął? O, jest. Chyba mam.
Jeszcze jednego.
Nie wiem, czy to był ten.
Ten był ostatni, co ja miałem. No. Dwa na pięć.
To co zaraz sobie będzie na YouTube? Będzie, będzie. Cześć Matan, witam. Teraz jest dwa na pięć.
No bo już nie, pierwszą praktycznie wybiliśmy, zanim wylecieli.
Tak, tak, tak. No. Ja doleciałem pod koniec tej pierwszej.
Lecą teraz, leci teraz.
To Magnar musi.
Zaraz, zaraz, bo się bije z trzema spino, nie dwoma.
Dobra, ja teraz już będę pół.
Dużo tam się zablokowało na tym klifie. A po co mi raptor, człowieku? Po co mi raptor, weź mi powiedz. To paracery to długo trzeba bić. Czemu ten?
Kurde, co wybiją?
No właśnie chciałem powiedzieć.
Ja za dwadzieścia sekund mogę ją schować.
Rizzer to nie jest cooldown na, na branie, tylko na wyrzucenie.
Tu biją mocno po prawej stronie tego noda.
No tu jest dużo paracerów, ja nie nadążam z zabijaniem.
Czego ten giga tak mało bije? Bo był dzisiaj oswojony, nie jest levelowany. Dobra, dobra, ja mam już to. Możesz tam iść sową.
Potrzebuję tu pomocy.
Idę, idę.
No, tu są dwie sowy.
Rozwalili ten jeden kawałek.
Ważniejszy ten w środku chyba jest. Dobra, ja sobie odlatuję. Tu tricek jest.
Kurde, wyrzuciłem ją niechcąc. Dobra, na szczęście nie. Sześć. Myślałem, że kilka może wejść. Jedna sowa jeszcze jest na górze, bo nie mogę wszystkich.
Możesz wszystkie, tylko nie wyrzucaj ich. Tak to działa.
Trike tu jest.
Jeden został. Ten.
No trike tu jest, tylko...
Tam jeszcze, tam jeszcze z tego są, jakby od zachodu.
No to jest jeden, tylko ten, ten trike.
Mogę więcej podnieść? Czekajcie, to zobaczę. U, jakieś lagi chyba.
Ej, chłopaki, to już zbiło tysiąc dwieście temu środkowemu.
Nie mogę wziąć drugiej sowy.
Ja mogę wziąć krepoda.
No to jest na górze.
Już się pakuję.
Brawo sowa. To trzecia była, tak?
To była druga chyba.
E, nie mogę jej zamknąć, o co chodzi? A, jest lag. Jest lag.
No jest, Giganoto idzie do tyłu.
Chyba.
To ja, to ja szedłem do tyłu.
Dawać, następna fala.
To nie ma. Musisz do niej blisko podejść, do tej sowy musisz.
Nie mogę spakować sowy.
Weź innym przyciskiem myszy spróbuj. Dzięki za followka.
O, dobra, jest.
Kurde, ale on skacze. Pierdziel, no.
Tutaj duża fala będzie szła. Ale strasznie laguje teraz. Powiem wam, że nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca. Ale zobaczcie, że jeszcze nie miałem crasha, od kiedy nie jestem na tym zimowym.
Bije ktoś tu?
Muszę na staminę poczekać. To nie jest kapsuła, to jest takie element vein. Podobnie, to polega podobnie na tym jak kapsuła, tylko że stąd się jakoś element wydobywa.
Ej, zbagowałem się.
To my ten element później mamy kilofami wydobywać?
O, dobra, wyszedłem.
Jak to działa? Tam pterasy na środku są.
Ty, bo Karno i Dilo biją. Halo, co się dzieje? Ja nie mogę tam wyjść, bo wszystko rozwalę. Masz tutaj tego małego w środku.
Zobaczcie, ile zostało.
Jeszcze mam do jednego karno.
Ja jakiegoś dillo jeszcze ten.
Słyszycie? Zobaczcie, ile jeszcze zostało.
Gdzie jest krzak?
Ty.
No krzak z siebie jest raptorem.
O, pałka, super. Ale mam super fosila pałkę.
Krzaku, ty żyjesz?
Zostało czterech.
Żyję, walczę.
Czterech zostało.
Nie mogę poradzić.
A ty musisz tam mówić gdzie.
Wiesz, sowa nie jest na, na damage.
Ja nie mam staminy.
Nic mi się nie dzieje, ale muszę... O, tu jeszcze jest.
Trzy jeszcze. Trzy jakieś shity.
Dobra. Ktoś jakieś leczonko?
No, ja, mi by się przydało.
A czym ty jesteś?
Magnar.
Jest Magda.
Na, do tyłu, za tobą.
Fala zrobiona, kolejna idzie.
Ty, bo jakiś typ tutaj przyszedł. Powiedzcie mu get the fuck out ogólnie, nie?
Napiszcie mu ktoś, że my robimy to.
Siekierami będzie lecieć więcej jak coś e, elementu, a kilofem dustu. Także robi, robimy siekierą. Ale niestety nie mamy, wiesz, mamy tylko takie słabe.
Dobra, już, już starczy.
Puszcza.
A środek bije teraz.
Już idę.
A tu gościu nam chyba będzie pomagał, już widzę.
Wilk Raptor najlepsze jest combo, dobrze, masz rację. Na pewno są lepsze od tych, co mamy tutaj. Wilk Raptor by pozamiatały to wszystko na luzie, tak.
No i
Paracery są.
paracery właśnie tutaj, Karno. Cery.
Ale ty, Riku, nie bij jak ja już biję, bo wiesz, no jest jedna strona niezrobiona.
Cała strona jedna, no właśnie, tu trzeba pomóc.
Ej, chłopaki, Riku środek.
Co uważasz, że strzelba robi więcej damage'a niż yy, dinozaury?
No jestem, jestem.
Naprawdę?
A pierdziele, ile mieli. Kolejny panel kurwa.
Enforcer będzie potrzebował heala zaraz.
Zaraz, już lecę.
Jestem na po południu.
Muszę tutaj paracer Nic
Riku, dawaj to, bo ty nie umiesz tym grać.
O kurde.
Jak nie umiem?
Artopluera mi eku rozwaliła. Cześć Serwi. No to dobra, dawaj.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. I ostatnia fala.
Leczę.
O, jest. Ostatnia fala teraz.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Trzymam do końca staminy.
Możemy to zrobić, chłopaki. To już fioletowe na spokojnie byśmy mogli robić te kapsuły.
Słuchaj, powiem ci tak, jeżeli byś tutaj przyszedł na koniu, na raptorze czy na wilku, to by cię od razu raptor zrzucił z tego
Co o tym sądzicie?
Staminy.
siodła.
Jeszcze będziemy leczyć?
Jesus. Może, czy naprawdę uważasz, że raptor byłby lepszy od tego, na czym ja siedzę?
Lecę na nich, szturmuję.
God damn. Dobra, ja od północy czyszczę, od północnego wschodu.
Ja jestem na środku.
Ja jestem tutaj, gdzie jest. Od góry biją. Ferkin, halo, Magnar, halo, Środek.
Gdzie masz już?
No nupę sobie odpal chyba, nie?
Igla z prawej. Jak już wybijesz z tamtej, to z prawej trzeba było.
Możesz wziąć. Paracer idzie do ciebie.
Cześć i tyle, witam. No to mówicie, że to jest trudność czerwona, ten, ten Vein? Te partopluery to trochę lipa, że ten ekwipunek niszczą. Dobrze, że mi hapsów nie zabrała.
O, Artofluera zniszczyła mi ten pancerz.
Idę do ciebie.
No, mi też, mi też.
A ona nam damage będzie zadawać na tym?
Nie wiem, bo ja nie dostaję damage'u, ale pancerz zniszczyła.
I tu coś jest jeszcze. Wszystko zniszczyła i to naraz.
No co to jest to?
Ja pierdzielę, ile mam rzeczy. Jesus. Gdzie ja to wszystko zmienię? Dobra, więc tak, chłopaki. Jeszcze zostało dwa. Dwa, dwa cosie.
Dzięki za followki.
Outrofluera.
Artrobluera.
Nie wiem, za ile koniec live'u. Co tak pytacie, za ile koniec? Się nie możecie doczekać tego końca, czy co?
I jeszcze pterek. Pterek tam jest po prawo. Widzisz?
No nie mam staminy.
Dodo wykrywa wrogów?
Jesus.
Widzę, że tu sami eksperci przyszli na wieczór.
Jeden, znaczy dwóch jeszcze, bo widzę, że Archer się nie...
Ja mam jedną za W R.
Dobra, jedna, ostatnia. To chyba ten gazbak, mi się tak wydaje.
Nie, niemożliwe.
Parazaur jest przydatny, żeby na przykład to wyczyścić. No ludzie, o co wam chodzi w ogóle? Ten, ten w ogóle Enforcer Gazbaga prawie nie bije.
Za tobą, za tobą Enforcer jest, czy nie? O, za tobą.
Woohoo!
O.
Co teraz? Siekierkami w to?
No siekierkami, siekierkami.
Nie działa. A działa, elementy wypadają. Kurczę, jesteśmy bogaci.
Element das mi wypada.
Siekierą bij, siekierą. Ja mam trzysta, czterysta.
Ja biję się kierą.
O, tego elementu tu leci tyle, że to raz.
Tak, i to...
Już mam tysiąc. O w dupę.
Dobra, uciekamy, chłopaki, nie ma, nie ma sensu, uciekamy.
Ile
No to do bazy.
Dobra.
macie? Tysiąc elementów u mnie. Nie, nie, sorry, ja źle powiedziałem. Element shard tysiąc, sześćdziesiąt element.
Ja mam sto...
Odłamek elementu trzy tysiące czterysta.
Ja mam odłamek elementu tysiąc dwieście czterdzieści, element sto dwadzieścia i element das trzysta dwadzieścia.
Dobra, ja wbijam na bazę i spadam.
Do, dobra, chłopaki, leci do bazy. I prosiłbym... Ej, ktoś musi po mnie przylecieć, bo ja z taką wagą to nie, nie zejdę.
Eee, no to weź sowę. Czy nie?
No ale to co? I tak Giganoto ma wszystkie ten.
No właśnie. A sowa wszystkiego nie uniesie, nie ma.
A, a więcej niż giga chyba, czy nie?
Ma, Giga ma osiemset siedem.
Mhm. A ty wziąłeś tamtą sowę na, z góry, tak?
Tak.
Coś tam brał.
Okej.
Czekaj, może Giga od ciebie coś wezmę delikatnie.
Ja ją wypuszczę w bazie.
Mhm, weź to trochę nudzi.
Cześć naukowiec.
Troszeczkę ich mam.
Ja jestem pełny, już jestem pod bazą.
No, ale ekwipunek straciliśmy.
Czekaj, Giga, biorę. No ile to odrobi się ekwipunek?